Już we wtorkowy wieczór legioniści rozpoczną pierwsze w tym okresie przygotowawczym zagraniczne zgrupowanie. Przed wylotem na Cypr musieli odbyć jednak kilka treningów w pokrytej śniegiem Warszawie. Jak co roku w zagranicznej podróży legionistów udział weźmie kilku zawodników młodej Legii. W tym roku będą to Oliwer Więczatek, Oskar Pogorzelec, Cezary Michalak, Przemysław Mizgała, Kamil Kurowski oraz Michał Bajdur. Cała szóstka w poniedziałek rozpoczęła treningi z pierwszą drużyną. Legioniści dwukrotnie wychodzili tego dnia na boisko boczne. Treningi prezentowały się podobnie. Po rozgrzewce piłkarze przechodzili pod opiekę trenera Jacka Magiery. Ćwiczyli podania, a następnie grali w dziadka. Zajęcia kończył mecz na skróconym polu. Podczas treningu zawodnicy musieli zmagać się z 7-stopniowym mrozem. Na możliwość pracy w normalnych warunkach czeka Daniel Łukasik.
Na pewno to dopiero jest takie wprowadzenie, wszystko zacznie się na Cyprze ciężka praca. Tutaj mieliśmy tylko właśnie takie przygotowanie, żeby to wszystko płynnie szło. Zobaczymy pierwsze dni na Cyprze. Jest naprawdę dużo ludzi do grania i ta rywalizacja będzie olbrzymia na każdej pozycji. Może na lewej obronie do tej pory nie była, bo Kuba Wawrzyniak był jedynym lewonożnym naszym lewym obrońcą. Teraz doszedł właśnie Tomek Brzyski. No na pewno zapowiada się to ciekawie.
We wtorek legionistów czeka tylko jeden trening. Wylot na Cypr zaplanowano na godzinę 22.